Graj na pamięć to quiz, w którym uczestnicy oglądają akcje z przeszłości, a kiedy zostaną one zatrzymane, sami muszą dopowiedzieć, co wydarzyło się dalej. Gra składa się z dziesięciu pytań, a każda poprawna odpowiedź nagradzana jest punktem.
Szczerze, nie mam, nie mam pojęcia, ale no tak pachnie czytaniem gry, że, że zielony zostanie sfaulowany, ale <laughs> zaraz się okaże, czy, czy słusznie analizujemy to. I mamy żółtką, tak jest. Pierwsza żółta kartka, tak, w, w Ekstraklasie. Ale nic więcej. Nie, nie, moim zdaniem nie. Chociaż nie, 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 przepraszam. Teraz, teraz jak patrzyłem, bo to nie, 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 nie wyglądało z tamtych kamer tak, tak poważnie. Tutaj przy tej, przy tej dynamice i tak dalej, to podejrzewam, że dzisiaj byłoby rekomendowanie on-field review. O, ta będzie kamera bardzo dobra, myślę. Nie no, to sto procent czerwona kartka przy wygięciu teraz. No, bardzo często wspominam z dzisiejszymi trenerami, którzy kiedyś grali, no to, to sami mówią, że kurczę, Szymon, kiedyś, kiedyś jak się sędziowało, to ty ani byś ty faulu nie odgwizdał i nikt by nawet się faulu nie domagał. Dzisiaj dużo bardziej y, ta ochrona piłkarzy poszła do przodu. Te spotkania, które są w UEFA z trenerami, z prezesami klubów, nie płacą po to tyle zawodnikom, żeby oni się leczyli w klinikach ortopedycznych i u fizjoterapeutów, tylko oni mają być na boisku i stąd te zdrowie zawodnika dla nas cel, cel numer jeden. No pamiętam, to będzie, to będzie wejście takim bodiczkiem, bodiczkiem rzut karny, mój pierwszy rzut karny w Ekstraklasie w dosłownie trzecim meczu, bo to, to była duża niespodzianka, że, że to był mój trzeci mecz w Ekstraklasie, bo dwa pierwsze były właśnie w poprzednim sezonie, a tutaj pierwszy mecz od razu i dostałem derby, także bo tak jak wiele decyzji się swoich nie pamięta, to tą decyzję będę pamiętał doskonale, tym bardziej, że ona była też nie taka łatwa. Pamiętam też współpracę z asystentem, e, od razu mi krzyczał, że jeśli, jeśli coś to w polu, jeśli coś to w polu, no bo to jest zawsze ciężko, jeżeli jest na, gdzieś na granicy pola karnego, ale fajnie, fajnie, bo ta decyzja też strasznie nas wywindowała, wywindowała do góry. Tu będzie żółta kartka bodajże, coś z rękoma, to tak kojarzę przez, przez, przez mgłę, gdzieś tam wydaje mi się, że któryś któregoś gdzieś tam, tam pacnie nierozważnie w okolice głowy, twarzy. A no to okej. I to była kartka pierwsza dla, dla właśnie kiedyś się nawet śmialiśmy z tej sytuacji, z tej, z tej żółtej kartki. O. <laughs> Robert zawsze był skoncentrowany, był absolutnie na grze, nigdy, nigdy nie przysparzał kłopotów sędziom, przynajmniej ja pamiętam, że o, no tutaj no takie nie, niesportowe klepnięcie w głowę oczywiście był prowokowany, ale no wiadomo, piłkarz musi trzymać nerwy na wodzy.
E, tak, ale to pachnie od razu wejściem, już patrząc nawet po ułożeniu, po ułożeniu ciałem, e, ciała. E, wygląda tutaj na wejście. Przede wszystkim będzie to przerwanie korzystnej akcji, bo to jest na pewno, widzimy, że zawodnik Wisły Kraków ma kupę miejsca przed sobą. Wydaje mi się, że rzut wolny bezpośredni i żółta kartka. No tak, tak, bo to było totalnie bez możliwości zagrania piłki, no taki brutal, o tutaj brutalny atak na tą tylną, na tą tylną nogę. Kojarzę, kojarzę, później rozmawialiśmy, trenerem był trener Adam Nawołka, pamiętam wtedy w, w Górniku i nawet rozmawialiśmy, że Arek totalnie nie jest takim zawodnikiem i tak dalej. <laughs> To jest chyba jedyna kartka, jaką mu dałem generalnie przez tyle lat i to, i to akurat czerwona. No, śmierdzi czerwoną kartką za, za dokso, czyli za pozbawienie realnej szansy do zdobycia bramki. No, tutaj będzie ręką chyba będzie piłka zatrzymana, o ile dobrze pamiętam. Uwielbiam te, znaczy to są fajne kartki, bo to jest taka, że jeszcze sędzia nie zdążył wyjąć kartki, a bramkarz już, już idzie do, do szatni, także no każdy by sobie życzył, znaczy życzył to nie, bo żaden sędzia chyba nie jest fetyszystą, żeby lubić pokazywać kartki, ale jeżeli już muszę, człowiek musi pokazać, to fajnie, że jest taka, że wszyscy wiedzą, <laughs> nawet sam zawodnik, tak jak mówię, już był gotowy, już schodził e, do szatni. Do dzisiaj wspominam taką sytuację na, na Legii, Legia, Legia Warszawa, Wisła Kraków, gdzie Arek Głowacki wszedł bardzo brutalnie w nogi Żyro od tyłu w Achillesy i, i tylko się zerwał. I mówi do mnie, za co? Ja mówię, wejście na, na Achillesy brutalne i Arek podszedł i podał mi rękę, mówi, zgadza się. Arek był jednym z tych piłkarzy, który był, ja go pamiętam jako najbardziej charakternego, jednego z najbardziej charakternych, ale też bardzo fair. Kiedy faulował, to, to ja wiedziałem, że to jest faul. Tu jest wprowadzenie waru. E, pamiętam to, bo to były dwie bramki bodajże nieuznane Krzyśka Piątka, to jest Lechia Cracovia, o ile dobrze pamiętam, i to było, <laughs> i tu będą dwie bramki w tym meczu cofnięte, z, dlatego że, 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 że będą dwa razy, dwa razy był spalone. Po analizie chyba Pawła Gila <laughs> decyzje dwie zmienione, no pechowo dla, dla Krzyśka. W Holandii ten V A R już egzystował, Holendrzy pierwsi, my w jeden miesiąc przygotowaliśmy się przed sezonem. Te początki też były ciężkie u nas, tym bardziej, że sędzia zawsze był uczony takiej ogromnej pewności siebie i, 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 i tego, że sędzia zawsze ma rację. Nagle ktoś tutaj później pięćdziesiąt metrów za stadionem wołał, wołał do kebabowni słynnej, jak my się na początku śmialiśmy i, i pokazywał coś i wtedy trzeba było iść do zawodnika i mówić, nie, jednak miałeś rację, na przykład nie było faulu, było, było coś innego. I ja zawsze powtarzałem, no V A R to jest fantastyczna sprawa, to, to zawsze my jako czynnik ludzki e, zawodzimy i tak się, tak się niestety zdarza.
No to pamiętam tą sytuację, to niefajna sytuacja. Generalnie odgwizdałem rzut wolny dla, yy, dla Śląska Wrocław. Yy, V A R powiedział mi, że faul jest, ale faul jest w polu karnym na linii pola karnego. No i niestety yy, szkoda, bo to były też początki, początki V A R-u i tu nie była sprawdzona kamera zza drugiej bramki w ogóle, gdzie pokazuje, że, że tam nie ma kontaktu, tylko spójrzcie, jak się spojrzy na zawodników, Lucjusz przepraszający Chrapka. No, tak wszystko wyglądało naturalnie, tylko że byłem pewien, że, że, że zdarzenie ma miejsce przed. O, to jest ta kamera, którą została pokazana po kilku minutach i dopiero po, po zmianie decyzji na rzut karny ona się pojawiła i szkoda, że, że o te parę sekund za późno. No szkoda, szkoda bardzo, bo to, to był błąd. Pamiętam później, jak się gdzieś tam po iluś kolejkach pojechałem, przepraszałem młodego Lucjusza, że, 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 że taka sytuacja, bo sędzia, no o tym nie wiem, no, nawet tak tu widzimy, no, no ale to niestety yy, Michał Chrapek oszukał i I tak naprawdę to on powinien dostać żółtą kartkę i powinien być rzut wolny bezpośrednio. Wtedy coś, co się wydawało, że, że jest okej, że jest realne, no to czasami te sprawdzenie nie było aż tak dokładne. Dzisiaj wiemy, że trzeba znaleźć miejsce kontaktu, mniej więcej przejść wszystkie kamery, my to mówimy dookoła świata, wszystkie kamery przejść, zobaczyć, która najlepiej pokazuje. Są kamery, które są statyczne, czyli właśnie ta, która była właśnie prawa za bramka albo lewa za bramka, bo ona jest statyczna, ona ma bardzo dobrą jakość. Wtedy się czeka na kamerze w, w programie i, i, i wtedy, no wtedy nie mieliśmy takiej wiedzy. Szkoda, szkoda, że, że, że akurat musieliśmy się uczyć, uczyć na, yy, na takim błędzie. Pamiętam to doskonale, Nalepa będzie kopnięty i to będzie rzut karny, to jest, nie wiem, dziewięćdziesiąt plus cztery, dziewięćdziesiąt plus pięć chyba jakoś tak. To była niełatwa decyzja. Na boisku ona jest zawsze łatwiejsza jak w kamerach, dlatego że wiele rzeczy robi się na, na słuch i tu będzie głośny but w but. Dosyć łatwa decyzja, co widzimy, szóstka nawet nie protestuje, bo, bo, bo na boisku pewne rzeczy, czasami kamery, ustawienie, czasami coś zasłania, nie jest aż tak widoczne, ale jak widzimy nawet po piłkarzach, wszyscy, którzy byli blisko, było ewidentnie słychać but w but, jak numer sześć właśnie tutaj kopnął Nalepę. O, tutaj widać, że najpierw kopie w nogę, a dopiero później trąca czubkiem, e, czubkiem buta piłkę, no ale dzisiaj wybicie piłki nawet przez nogi, no to mamy, mamy faul. Czy ja kiedyś podyktowałem trzy rzuty karne i, i twierdziłem, że kurczę, chyba nie, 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 nie pamiętałem w ogóle tego, ale później ktoś mi przypomniał, że, że w tych derbach rzeczywiście było, było, było sporo tych karnych. Hmm, tu będzie chyba... Co to było? Coś, coś kojarzysz ten mecz? Gór, Górnik Śląski, Górnik wygrał ten mecz. To była chyba ocena, czy przy tym zagraniu w A P P jest faul, czy nie. Tak mi się, tak mi się coś wydaje, ale wydaje mi się, że to będzie gol.
Brawo, panie sędzia. Czy, czy byłby V A R, czy V A R-u by nie było? No bo ja to właśnie pamiętam, tak jest. O, bo Lukas zagrywa piłkę, jest kopnięty, więc sędzia stosuje korzyść i, i jest uznana bramka. Gdyby była odwrotna kolejność, czyli żeby to Lukas kopnął zawodnika Śląska Wrocław, to wtedy możemy rozmawiać. Jeżeli sytuacja jest bardzo korzystna, to w erze V A R sędzia czeka, pozwala kontynuować grę i na koniec albo sam odgwizduje, albo czeka. No ja z reguły sam odgwizduję, e, raczej, nawet czasami troszkę ryzykując, a, i potem czeka na weryfikację V A R. Im większy piłkarz, tym większe ego, tym większe też doświadczenie, ale też większe wymagania. No ale umówmy się, no u mnie, u mnie ego też na ziemi nie leży, więc, więc trafił swój na swojego. No ja nie, nie, nie mógłbym złego słowa powiedzieć na Lukasa, bo zawsze mieliśmy bardzo dobre relacje, zresztą sędziowałem mu. Pamiętam Galatasaray Stambuł, wtedy grali chyba z Atletico Madryt albo z P S G. Zawsze przyszedł, porozmawiał po polsku, bardzo sympatyczny piłkarz na boisku. To są takie fajne, miłe relacje, gdzieś tam sobie wspominasz jakiś mecz, kurczę, a pamiętasz jak było na przykład w Stambule, a pamiętasz tą sytuację, no pamiętam i, i, i to są fajne, fajne rzeczy, zresztą piłkarze są też inteligentni, oni też wiedzą, kto im sędziuje i, i są inni dla, e, dla każdego sędziego. To się dzieje ze wszystkimi piłkarzami na świecie, nawet wspomnieć teraz, kiedy, kiedy sędziowałem P S G Newcastle, kiedy przyszedł też Kylian w, w tunelu i, i pierwszy raz się widzieliśmy po finale Mistrzostw Świata, kiedy wspominał, że obejrzeliśmy mecz, Simon, kurczę, nie... Bardzo dobre sędziowanie, przegraliśmy, ale bardzo dobre sędziowanie było. Nawet się śmiał troszkę, że tam było jakieś narzekanie, jakieś tam dziennikarze o jakąś jedną sytuację, ale zawsze powtarzam, nie miałem jeszcze idealnego meczu i pewnie nigdy nie będzie, bo sędzia zawsze coś może zrobić lepiej na boisku. Tak, to zwykły faul, to, to jest draśnięty gdzieś tam po odegraniu piłki, tak zwaną kiedyś nakładką, dzisiaj już nie ma takiego słowa nakładka, wiadomo, jest tylko dzisiaj e, może być nierozważne zagranie albo jakieś tam niebezpieczne. No jak zwykle zawodnik jeden mówi no touch, drugi, że, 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 że wszedł, że urwał mu nogę. Dla mnie normalne i nieostrożne zdarzenie, tym bardziej, że Josue miał już żółtą kartkę i wiadomo jak to jest, drużyna przeciwna od razu domaga się drugiej, dlatego wtedy sędzia musi być spokojny, opanowany, druga kartka musi być ewidentna. Zwykły rzut wolny, pamiętam, pamiętam, bo robiłem analizę tego meczu, zresztą tu będziemy widzieli, to, jest, to nasza liga jest jedna z najbardziej nieprzewidywalnych na świecie. Jest bardzo dużo walki fizycznej, czasami w Lidze Mistrzów ja gwiżdżę, no wiadomo, ja też nie gwiżdżę może dużo, ja daję pograć, ale to czasami mam dwanaście trzynaście fauli w całym meczu. Czasami w polskiej lidze dwadzieścia cztery już jest w pierwszej połowie, więc y, to pokazuje, że tej walki jest, walki jest dużo, jest dużo trzymania. Są rzeczy, które też się rzadziej zdarzają w Europie. Ja naprawdę lubię naszą Ekstraklasę i, i nigdy mnie te memy nie denerwowały, te memy nigdy nie były dla mnie uwłaczające, wręcz przeciwnie. Ja wszystkim powtarzam, że ja stąd jestem, ja urodziłem się w Polsce, ja sędziuję i sędziowałem Ekstraklasę i będę jeszcze sędziował jakiś czas na pewno. To ta Ekstraklasa, doświadczenie w tych wszystkich meczach w trzystu sześćdziesięciu kilku e, pozwoliło mi sędziować finał Mistrzostw Świata. Żeby tam być, to ktoś wypatrzył mnie w Ekstraklasie, a te mecze ci zawodnicy wszyscy dokładali cegiełki, bo to oni kreowali czasami trudne decyzje, które gdzieś tam później pokazywane były też w Europie i, I tutaj zdobyłem moje doświadczenie i, i te mecze pozwoliły mi być w miejscu, w którym jestem dzisiaj. Przy tej ilości meczów teraz chyba będzie trzysta sześćdziesiąty ósmy czy dziewiąty za tydzień, więc to tak, to już się o jednych zapomina i już się myśli o następnych.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.